Jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam, jak otwieram paczkę z gwarancją Totsa z Premier League lub karty historii Tots z Premier League. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! No, kiedyś udało mi się z takiej paczki trafić Salaha. Może teraz też mi się uda. No, fajnie byłoby też trafić kogoś do środka obrony lub na boki obrony, ale bardziej do środka. Uwaga. Otwieram. Brazylia. SO. O, Arsenal. I to jest kto? Gabriel. 91. No spoko. No, może będzie u mnie grał. Mam nadzieję na coś lepszego. No ale jest spoko, bo też myślałem, że będzie dużo gorzej. No to by było tyle. I ja bardzo dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!